W poprzednim odcinku.
Pozytywna Rodzinka!
Rodzinka!
Czy zmieściliśmy się?
Dawaj, tutaj!
Tutaj dawaj.
Tu wszystko jest pokazane, gdzie musimy się dostać.
Ta, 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 ta. Nie, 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 nie! Proszę bardzo, pierwsze zdjęcie. No idealnie wykadrowałam. Można sobie zobaczyć.
<laughs> Nie mam jednego oka. Wracacie do domu, ale to nie wszystko. Teraz czas na najlepsze.
Zbierzcie wszystko, co wykonaliście podczas zadań i pozostałe świąteczne dekoracje.
I stwórzcie wspólnie najpiękniejszy świąteczny klimat, który już wkrótce zachęci świętego Mikołaja, żeby odwiedził wasz dom.
Generalnie bardzo się cieszę z tego, że dekorujemy wreszcie na świątecznie, bo uwielbiam to robić. To jest chyba jedno z moich ulubionych świąt.
Co my tutaj mamy?
Dużo nowości świątecznych na przykład. Takie trochę gluty na okno, o, coś takiego.
No i jeszcze na lustro. Książę Michał, który został wykupiony przez chłopaków. I przez to przekroczyli budżet.
Ogólnie przekroczyliśmy, ale opłacało się dla księcia Michała. Ocencie w komentarzach, która ładniejsza.
Moim zdaniem moja.
Nie, bo moja.
Nie.
Moimi zadaniami przy dekorowaniu jest obsadzenie żywej choinki w, jak to powiedzieć, podnóżek. Zawsze w domu jest odwieczny problem, czy choinka żywa, czy choinka sztuczna. I będziemy mieć jedną żywą, którą wczoraj zdobyliśmy, oraz sztuczna, która czeka na mnie na rozłożenie.
To jest dowódca wojska księcia Michała. Najlepsze kubki mikołajowe, w których będziemy pić kakao oczywiście. Nie wiem, co to jest, dziewczyny, dlaczego to kupiły, ale jest piękne. Talerzyki na jakieś pierniki, ciastka. Możecie napisać w komentarzach, jaki to pies. Bo przypomina dwie rasy.
Zdjęcia, które będziemy wieszać na choince.
Ja wiedziałam, że musimy mieć sztuczną choinkę, która nam wytrwa <laughs> do świąt, a nawet jeszcze dłużej. No i kupiłam taką sztuczną i ona jest taka szybko rozkładalna. Proszę, jaka pełna profeska.
Zobaczcie, co było w komplecie. Muszę to przyodziać.
Pełna profeska, wow.
Czy to jest... O, ale poczekaj, poczekaj.
Ale to jest sztos.
Zastanawiam się, co się tutaj wydarzyło. Masz jakiś pomysł? Co to jest?
Chyba konar mu usechł.
Konar opada. Nie, żebym była jakaś bardzo wymagająca, ale jak na razie to ta choinka nie robi na mnie żadnego wrażenia, a nawet powiem więcej, ona mi się nie podoba.
Pod spodem.
Nie wiem, jak wy macie, ale ja zazwyczaj mam tak, że po prostu już na samym początku mam dosyć i teraz właśnie jest ten moment, że mam dosyć. Mamy takie bombki różnego rodzaju. Mamy trochę takich mega kolorowych, które sobie pokupowaliśmy w zeszłym roku, ale też mamy takie od zestawów, no nie? No i ja się zastanawiam, ponieważ ta choinka naprawdę jest taka, no mega gęsta. O, to jest w ogóle fajne. I ja się zastanawiam, czy w ogóle jest sens walić na nią jakieś duże ilości bombek, czy bardziej pójść w coś takiego jak kwiaty, liście i nie dawać bombek, ponieważ mamy bombki, które są bardzo ładne, ale są ciemne i zakurzone. Dajcie znać w komentarzach, co byście zostawili. Czy byście dawali te ciemne bombki na tą choinkę, czy byście zostawili ją w takiej trochę sauté formie, właśnie z dodatkami gdzieś tam poupychanymi, żeby ją rozświetlić. Chyba bym ją rozświetliła. Zaraz zobaczę, jakie mamy dodatki. Miałam lekką chwilę grozy i zawahania, już myślałam, że dzisiaj nie uda się, dlatego że nie przewidywałam, że ta choinka, którą kupiłam, ona jest taka gęsta. Na maksa pasowała do tego, żeby założyć światełka i jakieś 3 ozdoby boho, których ja po prostu nie mam. Mam wszystkie dekoracje trochę w brokacie i tak dalej, więc nie będę wymieniała wszystkiego, to jest kupa kasy. Dlatego stwierdziliśmy, że robimy złote dodatki, no i ciśniemy w to złoto, ale nie będziemy przesadzać dużą ilością i już widzę, że to idzie do tamtej choinki, bo dzieci robią drugą choinkę. Znacie ten moment, kiedy dziecko chce powiesić wszystkie kolory tęczy na choince, a wy tak, o Jezus, no z jednej strony matka, no dobrze, no kreatywność musi wykazać, nie? Ale z drugiej strony po prostu... Dobra, słuchajcie, ja dostałam zadanie specjalne. Przyjechałam tutaj, żeby wybrać bombkę, która podoba mi się najbardziej. Zupełnie nie wiem, o co chodzi z tym zadaniem. No ale skoro mam wybrać bombkę, to wybieram. Mam nadzieję, że skończy się tylko na jednej.
Dostałem specjalne zadanie. Muszę znaleźć bombkę, która spodobałaby się mamie.
Muszę wybrać bombkę, którą kupiłby tata.
A teraz muszę wybrać bombkę, która podoba mi się najbardziej.
Zadanie miało pokazać, jak uważnie dzieci obserwują wybory swoich rodziców i czy w ogóle zwracają na to uwagę w codziennym życiu. Dla utrudnienia drużyny zostały wymieszane. Zuzia poszukiwała bombki, którą wybrałby tata, a Tymek próbował odnaleźć wymarzoną bombkę mamy. Komu się udało? Które dziecko było bliżej wyboru rodzica?
Miałem wybrać bombkę dla mamy, no ale chyba jednak tu zostanę. Mini wersja wielkiego skrzata. Naszego króla. I kiedyś cię ktoś weźmie, obiecuję ci. Ale nie dzisiaj. Robi wrażenie, ale idę szukać bombki niestety.
Ech, piękna bombeczka.
Taka moim zdaniem chyba najbardziej by pasowała.
Najlepiej dwukolorowe jakieś.
Piękno! Nawet mi się podoba.
O! No to na pewno będzie fajna. Tej nie, chyba nie wezmę, bo to jest trochę dla takich grzybiarzy.
Jeżeli mam wybrać to, co mi się podoba, no to pójdę na maksa swoim stylem. O. Tu idziemy w lekkie diversity. Popieram, ale nie biorę tej bombki. Czy jutowa bombka to jest coś, co będzie pasowało na naszą choinkę? Chyba nie było tego w zadaniu, że ma pasować na naszą choinkę. Dobra, wezmę coś boho.
Czy będziemy szli w róż? No raczej nie. Ten kolor jest mi bliżej nawet nieznany, więc też nie. Takie bombeczki przypominają mi bombki trochę z lat takiej babci. To też jest super, ta jest fajna. Ale myślę, że ja wybiorę jednak coś innego. A co? Zaraz zobaczymy. O! Słuchajcie, ja jestem trochę jak sroka. Lubię, jak się świeci i myślę, żeby nie przedłużać, że to jest bombka, która mi się podoba najbardziej. Prawda, że pasuje?
Wybór jest przeogromny, jest naprawdę mega trudno się zdecydować, co się podoba najbardziej, ale wydaje mi się, że to, czego nigdy nie odważyłabym się wziąć normalnie, a jeżeli mam wziąć jedną bombkę, no to chyba to zrobię i to jest właśnie ta bombka. Ona jest po prostu mega piękna. Zobaczcie.
A czy wiesz, że tradycje dekorowania choinek różnią się na całym świecie w zależności od kultury, obyczajów i lokalnych zwyczajów? Na przykład w Stanach Zjednoczonych popularne są kolorowe, jaskrawe ozdoby choinkowe, lśniące girlandy i błyszczące światełka. Często wykorzystuje się również ozdoby w kształcie gwiazd, dzwoneczków, aniołów oraz symboli świątecznych. Norwegia zaś słynie z dekorowania choinek papierowymi łańcuchami z serc, gwiazdek i innych kształtów, które tworzą uroczą atmosferę. W Brazylii choinki ozdabia się kolorowymi wstążkami, ozdobami w kształcie ptaków, kwiatów i owoców. A w Indiach choinki ozdabiane są lampionami, kolorowymi tkaninami i żywymi kwiatami. A wasza rodzinna choinka do której tradycji jest najbardziej podobna?
Dekorujemy swoją choinę.
I jakim ona będzie stylu, słuchajcie?
Kolorowym, no jakim? Każde dziecko o czymś takim marzy, żeby mieć swoją osobną.
Czyli co, im więcej bombek, tym lepiej?
No tak. A od domu ma być pusta?
Ej, słuchajcie, ale wy z metkami poprzywieszaliście swoje bombki?
Co? To jest nowa dekoracja.
Chciałem powiedzieć, że jestem bardzo usatysfakcjonowany z rezultatu tej oto choinki i tamtej również.
To już jest koniec
Czego?
tej choinki?
To jest dopiero początek bałaganu w tym domu. Zawsze u nas wygląda to w ten sposób, że gdy oni teoretycznie już zakończą dekorowanie, na środku zostają wszystkie kartony, wszystkie śmieci i wszystko, co można było sobie wcześniej przynieść z piwnicy. I wiecie, komu zostaje to do posprzątania? Dlatego teraz mam czas na to, żeby chwilę odpocząć. Martusiu, to już jest czas, gdzie nasze dzieci już troszkę się rozeszły.
Tak, do Tymka przyszedł kolega. No więc sami rozumiecie, że nie może się tym zajmować. Zuzia, nie, Zuzia chyba przykleja naklejki na lustro świąteczne, więc Zuzia jeszcze jest wytrwała. No, a ja robótki ręczne po prostu, <laughs> widzicie, ale to będzie taka fajna dekoracja wisząca.
Ale chciałem powiedzieć, że te wszystkie dekoracje bardzo dużo pożerają baterii.
Nie, po prostu na jedną taką trzy duże paluszki, ale ja się zastanawiam, kto to wszystko będzie chodził i włączał. Zrobiłam piękną dekorację na okno i udało mi się namówić Jarka, żeby nie używać tych jego dekoracji czaderskich, które wykonali wczoraj z Tymkiem. Najbardziej podoba mi się to, co jest zrobione na oknie i dekoracja parapetu, natomiast zostało naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy. Tymek z Zuzią i z kolegą bawią się, a ja ogarniam. No dobra, ogarniamy razem z Jarkiem.
Chciałem tylko powiedzieć, że już zostaliśmy oficjalnie sami z Martą na placu boju i teraz właśnie dziargam sobie sznureczek do zdjęcia, żebyśmy mogli zawiesić na choince i wspominać te piękne chwile. Zapomniałem już, jak ciężkie jest dekorowanie chaty i bardzo się cieszę, że dzieje się to tylko raz w roku, ponieważ to już jest chyba 5. czy 6. godzina, jak coś robię i po prostu już nie mam siły. Nie mam siły.
My już właśnie skończyliśmy nasze dekorowanie i skończyliśmy naszą zabawę, a teraz zabawa należy do Was, bo to od Was zależy, kto zwycięży nasz program. Czy team dziewczyny?
Czy team panowie?
Czy team? No i słuchajcie, od Was zależy, więc głosujcie w komentarzach, czy team chłopaki, czy team dziewczyny. Będziemy wdzięczni za każdy głos, a zwycięska drużyna zrobi coś, co Wy zobaczycie w kolejnym programie, więc głosujcie!
Zdaje się, że to właśnie my wygraliśmy zadanie specjalne, co Zuziu?
No, pewnie tak.
Święta to nie tylko tradycja religijna, to również możliwość spędzenia niezapomnianych chwil, które pozostaną w pamięci małych i dużych, codzienna gonitwa za obowiązkami domowymi, za ocenami w szkole, za projektami w pracy. Wszystko to sprawia, że zapominamy, co jest w życiu najważniejsze, a najważniejsza jest twoja rodzina. Jeśli jesteś mały i oglądasz ten program, to pamiętaj, że ci, którzy właśnie obok ciebie siedzą, kochają cię najmocniej na świecie. Nawet jeśli czasem się nie możecie dogadać, a ty myślisz, że starzy to boomerzy, to musisz przyznać, nie zamienisz ich za nic. A jeśli jesteś dorosły i oglądasz ten program ze swoimi maluchami, to wiedz, że wybrały cię na swojego rodzica już dawno i jesteś najlepszym rodzicem, jakiego mogłyby mieć. Nawet jeśli czasem masz wrażenie, że nie dajesz rady, to pomyśl sobie, że robisz to dla was. Niech każdy nasz kolejny program będzie dla ciebie inspiracją i rodzinną pozytywną rozrywką.
Kolejny odcinek już jutro o 20 na kanale. Do zobaczenia.